Moi drodzy, bardzo Was serdecznie witam na apelu z okazji Dnia Ziemi. Dzień Ziemi to był wczoraj. Wielkie święto proekologiczne. Wczoraj były klasy jeden trzy, dzisiaj pozostałe klasy mają święto. Słuchajcie, jak się to święto wpisuje w naszą szkołę? Latem powstała piękna ekopracownia szkoły w sali biologicznej. Tam macie i przyrodę, i zajęcia z biologii, inne zajęcia związane z ekologią. Drugi duży projekt, który jest, to jest termomodernizacja obiektu. Jak widzicie, już od kilku miesięcy trwa ocieplenie budynku, wymiana okien, wymiana drzwi, wymiana, wymiana oświetlenia na bardziej energooszczędne, wymiana y, grzejników, czyli całego centralnego ogrzewania, źródeł ciepła na bardziej proekologiczne. To wszystko sprawia, że ma, mamy być i będziemy na pewno bardziej ekologiczni. Za chwileczkę zostaną nasadzone również nowe drzewa, w tym miesiącu również. Osiem nowych drzew, kilka tysięcy nowych roślin wokół szkoły, więc będziemy pięknie, ładnie w tym momencie zazieleni. I słuchajcie, moi drodzy, zanim zaproszę Was do zobaczenia na pewno ostatniego spektaklu przygotowanego przez panią Fabiolę Radziuk przy udziale klasy czwartej B, widzę, pięknie. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie chciałbym powitać osobę, którą zapewne znacie, pan dyrektor Liceum Ogólnokształcącego u nas w Oleśnie do niedawna, a od niedawna pan wicekurator oświaty, czyli można powiedzieć jedna najważniejsza osoba w województwie, jeżeli chodzi o, o oświatę. Witamy pana Marka Leśniaka. Witam serdecznie. I słuchajcie, pozwolicie, że oddam głos panu Markowi.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za zaproszenie. No niedawno na stołówkę, ze stołówki i oglądam szkołę waszą przepiękną, jak ona się zmienia, jak wpisuje się w krajobraz i w rzeczywistość zmieniającej się historii. To święto, które dzisiaj kontynuujemy to jedna jest Ziemia. Nie ma drugiej Ziemi obok, że w razie, gdy nie będziemy o nią dbać, to będziemy mogli przejechać, przelecieć i osiedlić się gdziekolwiek indziej. Jesteście zbyt młodymi ludźmi, żeby nie szanować swojej przyszłości. A my, jako dorośli, jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby wam pokazywać, żeby was edukować, wskazywać najlepsze działania, które związane są z ochroną najpiękniejszej zielonej planety w wszechświecie.
Wyjątkowa, kolorowa, wyjątkowa, ma wodę, ma powietrze, ma rośliny. Gdziekolwiek byśmy nie pojechali, może być dla nas przyjazna. Ale to od nas zależy, jak to miejsce po sobie zostawimy, gdzie będziemy. To jest to miejsce wszędzie, gdzie jesteśmy. Musimy zostawić po sobie wielki porządek. Musimy być wrażliwi na to, że inni śmiecą, że inni przeszkadzają, że inni psują, łamią drzewa, gałęzie. To jest bardzo niedobre, bardzo niewłaściwe. Spróbujmy popatrzeć się na tą zieloną planetę jako na naszego największego przyjaciela. I za zaproszenie bardzo dziękuję, panie dyrektorze, że mogę w fragmencie waszego przedstawienia uczestniczyć. A jednocześnie mam ze sobą flagę, ponieważ jesteśmy w przededniu święta flagi państwowej. Chciałbym na ręce pana dyrektora przekazać ten prezent. Prezent, który, no, powiedzmy, zawsze pokazuje nasze barwy, walkę o też o spokój, bezpieczeństwo, z którymi się utożsamiamy, gdziekolwiek byśmy nie byli. Bo najpiękniejsze barwy na świecie. Dziękuję bardzo i życzę najpiękniejszego odbioru waszego przedstawienia.
Dziękujemy ślicznie za te wspaniałe słowa. Ale to co, oddajmy głos teraz młodzieży, która się już nie może doczekać wystąpienia.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Życie i wiedzieć, co jeszcze w trawie. Zachwycać się ludem motylów i z kotem móc się bawić. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród Dalekich planet, to dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Chcesz o ziemię dbać praktycznie, rób to więc ekologicznie. Zawsze kran dokręcaj szczelnie, niech nie kapie, to oszczędniej.
Gdy wychodzisz, to gaś światło. Przestań jeździć samochodem, gdy chcesz zadbać o przyrodę.
I pamiętaj, sortuj śmieci, bo to mogą nawet dzieci. Metal, plastik, szkło i papier niech dorosły też rozdziela do każdego kontenera. Gdy ktoś zada ci pytanie, co mu było dać, jak o ziemię dbać praktycznie, powiedz wprost.
Ekologicznie. Głęboki oddech weź i ludzie powiedz cześć. Przyroda misję dla nas ma. Nie żałuj swoich rąk i śmieci sprzątaj w krok. Segreguj pilnie je co dnia. Zielony kraj, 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 ziemi życie daj, niech w jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl. Cieknący zakręć kran, bo to jest dobry plan, być z ekologią za pan brat. A każdy ekorok to stumilowy krok w ten nowy, czysty, lepszy świat. Zielony kraj, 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 ziemi życie daj, niech w jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl. Zielony kraj, Graj, graj, ziemi życie daj, niech jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl.
Duszki, duszki. Żyją w lesie małe duszki, które czyszczą leśne dróżki. Mają miotły i szufelki i do pracy zapał wielki.
Biorą liście, biją szyszki, aż dokoła wszystko błyszczy. Mumorą piorą groszki, ty duszek chodzisz ciążki.
Gdy ktoś czasem w lesie śmieci, zaraz duszek za nim leci. Zaraz siada mu na ręce, grzecznie prosi, nie śmieć więcej.
W jednym z licznych lasów naszego kraju grupa wróżek i skrzatów odbywa bardzo ważne spotkanie. Nikt nie wie, o czym rozmawiają, ale można wyczuć, że sprawa jest naprawdę poważna.
Musimy natychmiast zacząć działać.
Zgadzam się, zbierzmy wszystkich. Każdy musi się zaangażować.
Hej, co tu się dzieje? Potworny głośny dźwięk postawił na nogi wszystkich w lesie.
Taki był nasz cel. Niech wszyscy mieszkańcy lasu przyjdą tu i posłuchają czegoś bardzo ważnego, co mamy im do powiedzenia.
Dźwięk dzwonków rozległ się na cztery strony świata i zaalarmował wszystkich mieszkańców lasu, którzy zebrali się w komplecie.
Dotarła do nas wiadomość, że gdzieś w lesie jest ukryty bajeczny skarb, ale nie mamy pojęcia, gdzie on się znajduje.
Potrzebujemy pomocy was wszystkich, aby móc go odnaleźć. Szukajcie gdzie tylko się da, sprawdźcie dokładnie każdy skrawek lasu.
Po wysłuchaniu tego apelu wszyscy ruszyli na poszukiwania. Dęby, wierzby i brzozy przeszukiwały swoje bujne korony. Przygląd- dokładnie przyglądały się każdej gałęzi, każdemu listkowi i każdej dziupli. Drzewa długo i usilnie szukały, ale nie udało im się natrafić choćby na ślad skarbu. Zaś pszczoły i motyle wpadły na wyjątkowy pomysł. Słyszały kiedyś, że za tęczą ukryty jest wspaniały skarb. Nie zastanawiając się długo, pomknęły tam sprawdzić, czy wpadną na jakiś trop. Pszczoły i motyle spotkał wielki zawód. Nie udało się znaleźć skarbu. Także inne zwierzęta, które dołączyły do poszukiwań, były zrozpaczone. Nikt w lesie nie zdołał odnaleźć skarbu, dlatego drzewa, motyle, pszczoły, zwierzęta i ptaki postanowiły jak najszybciej ponownie się spotkać.
Szukamy wszędzie, w całym lesie, ale nigdzie ani śladu skarbu.
Musicie dać nam jakąś podpowiedź, bez tego nie mamy szans znaleźć skarbu.
A macie może mapę?
Nie mamy dla was ani mapy, ani podpowiedzi. Możecie nam wierzyć lub nie, ale wszyscy byliście bardzo blisko skarbu.
Każdy z nas mógł go dotknąć, poczuć i zobaczyć. Każdy skrawek tego lasu jest skarbem, o którym powinniśmy się troszczyć i dbać. Od tego lasu zależy życie nas wszystkich, wszystkich i całej ludzkości. Każde zwierzę, każde drzewo, każdy kwiat, wszyscy są bardzo ważni.
Ludzie zdają się jeszcze tego nie rozumieć. Wy dzisiaj odkryliście wielki skarb. Teraz waszym zadaniem jest szerzyć wiedzę o tym skarbie na całym świecie.
Możecie na nas liczyć. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy i uratujemy lasy naszej planety.
Lasy to źródło życia. Mieszka w nich trzysta milionów osób i jeden miliard sześćset milionów znajduje w nich źródło utrzymania. Lasy regulują poziom wód, chronią glebę, są płucami naszej planety. Wszyscy potrzebujemy lasów do życia. My, Polacy, dzięki naszym polskim lasom możemy oddychać i tym samym żyć. Dlatego dbajmy o lasy, chrońmy je i cieszmy się nimi.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest dawno nie wyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz inna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. S O S, to Ziemia woła ludzi. I problemy już trudniej będzie zrzucić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broni, broni.
Moja planeta na dobre obyczaje, moja planeta nam wszystkim zdrówko daje. S O S, to ziemia woła ludzi, problem już nie będzie służyć. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłam. S O S! S O S! S O S! S O S!
No chyba większe brawa się należą, co, moi drodzy? Słuchajcie, bardzo dziękuję, bardzo otwartne, bo ja nie wiedziałem, że u was takie olbrzymie pokłady energii i umiejętności wokalne są gdzieś tam zakamuflowane. Mam nadzieję, że coraz więcej będziemy was zdolności odkrywać w miarę jak będziecie coraz starsi. Bardzo serdecznie Wam dziękuję wszystkim osobom, które dzisiaj występowały. Dziękuję Pani wychowawczyni Fabioli Radziok za przygotowanie. No i co, moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za taką wspaniałą lekcję przyrody, za fakt, czym jest nasza ekologia, czym jest nasza ziemia i czym są nasze lasy. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia na zajęciach lekcyjnych. Dziękuję, dziękuję panu kuratorowi, że był dzisiaj z nami. Wszystkiego dobrego.